Parę tygodni temu zostało przeprowadzone szkolenie w lesie dla żołnierzy w pewnej jednostce. Bytowanie w minusowych temperaturach, szkolenie trwało dwadzieścia cztery godziny i nie było miękkiej gry. Dowódcami byli szeregowi żołnierze? Więc co mogło pójść nie tak? <laughs> Aż się popłakałem ze śmiechu. Szkolenie zostało przeprowadzone w zakresie przetrwania w trudnych warunkach, torturowanie i przesłuchiwanie więźniów. <laughs> Żołnierze uczyli się, jak przetrwać tortury, nie zdradzając swoich towarzyszy i cennych informacji. Złapanie, związanie rąk z tyłu, związanie nóg, przesłuchiwanie, podduszanie, założenie szmacianego worka na głowę, polewanie lodowatą wodą w minusowych temperaturach powietrza. <laughs> Dla mnie to abstrakcja, aż ciężko uwierzyć, że to robili tacy żołnierze. Lanie wody po głowie, plecach i ponoć doprowadzenie żołnierza do hipotermii drugiego stopnia. Chłopak wytrzymał aż dwadzieścia minut do momentu, aż się rozpłakał, a na końcu nie udzielili mu pomocy medycznej. Z tego wszystkiego wygląda na to, że to jest tragiczna komedia. Drugi żołnierz, tym razem kobieta, miała wybitego palca i też nie dostała pomocy. Szkolenie zostało przerwane po interwencji kaprala u swoich przełożonych, bo chyba stwierdził, że to tak nie powinno wyglądać bytowanie w lesie. Teraz kilka słów ode mnie. Myślisz, że to jest film i opowiadam fragment? Myślisz, że to jest kurs zawodowych żołnierzy, którzy ukończyli poziom A i B, a teraz robią SERE C? Chyba kogoś poniosło, ładnie się tam bawią na dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej, a dokładnie na kursie specjalistycznym. Mówią, że szkolenie dobrowolców to przedszkole. <laughs> Ja jebie. <laughs> Co myślisz o tym? Napisz w komentarzu. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła. Nie no, <laughs> z tego wszystkiego to ja muszę się chyba napić gorącej herbaty. <laughs> Mam nadzieję, że ci dowódcy nie czytali mojej książki, bo następny kurs może doprowadzić więcej żołnierzy do płaczu. <laughs> Kogoś chyba pojeba.